Wydział Matematyki, Informatyki i Ekonometrii Uniwersytetu Zielonogórskiego zdobył wyróżnienie i nagrodę specjalną w konkursie Polski Produkt Przyszłości, organizowanym przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. To zasługa projektu doktora inżyniera Janusza Jabłońskiego. Jego system kryptograficzny otrzymał jedno z trzech wyróżnień w kategorii Produkt przyszłości jednostki naukowej oraz nagrodę specjalną w kategorii Projekt z branży I C T.
To wiele oznacza nie tylko dla wydziału, ale właśnie również dla uczelni, ponieważ laureaci konkursu i wyróżnieni, to jest opisane dokładnie w regulaminie konkursu, poza tym, że mają prawo posługiwać się właśnie takimi tytułami, to są promowani też przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Promowani są przez placówki dyplomatyczne na targach innowacji. Promowani są w ten sposób, że laureaci są zapraszani do wszelkich programów, wydarzeń poświęconych innowacyjności.
System opracowany przez doktora Janusza Jabłońskiego może znaleźć zastosowanie między innymi w firmach i instytucjach, dla których szczególnie ważne jest bezpieczeństwo danych osobowych, w teleinformatyce, e-usługach, systemach elektronicznego obiegu dokumentów. Może także zastąpić dotychczas powszechnie stosowane rozwiązania takie jak karty zdrapki, powiadomienia S M S czy tokeny.
To rozwiązanie wyprzedza aktualnie stosowane nie tylko w kraju, ale na świecie rozwiązania w zakresie bezpieczeństwa, e-usług, czyli e-zdrowia, e-bankowości, e-administracji, czyli wszystkie usługi dotyczące systemów informatycznych, czyli tam, gdzie są przetwarzane informacje, szczególnie informacje i dane wrażliwe.
Przewaga tego innowacyjnego projektu polega głównie na zastosowaniu zabezpieczeń z wykorzystaniem tak zwanych kluczy jednorazowych.
Została wykorzystana ta zasada kluczy jednorazowych, czyli każdy komunikat jest szyfrowany innym kluczem, oraz metoda, addytywna metoda generowania kluczy, czyli nie przekazuje się informacji użytkownikowi systemu w postaci klucza, czyli jaki jest klucz, a jedynie jaka jest różnica pomiędzy poprzednim a następnym kluczem. I tą wartość, czyli tą informację można przesłać w sposób jawny, nie narażając na przełamanie bezpieczeństwa tego systemu.
Proponowane rozwiązanie pozwala realizować bezwarunkowo bezpieczne i odporne na znane metody kryptoanalizy systemy kryptograficzne.
W ten sposób, nie mając pierwszego klucza i kolejnych, nie możemy powiedzieć, jaka jest aktualna wartość klucza, czyli będziemy generowali całą gamę. Ktoś, kto będzie chciał przełamać kryptosystem, bazując na przeglądzie zupełnym, czyli generując wszystkie możliwe komunikaty z szyfrogramu, otrzyma bardzo wiele komunikatów równie prawdopodobnych i będzie musiał zgadywać, który z tych komunikatów jest wiadomością.
Już dziś do uczelni zgłaszają się firmy zainteresowane nabyciem licencji na wykorzystanie tego rozwiązania.
Już w tej chwili kilka podmiotów z branży I C T zgłosiło zapytania.
Pytając o, krótko mówiąc, warunki wykorzystania tych patentów, no, na których opiera się projekt.
W tym roku do konkursu Polski Produkt Przyszłości zgłoszono kilkaset nowatorskich rozwiązań. Projekt z Uniwersytetu Zielonogórskiego znalazł się w elitarnym gronie jedenastu laureatów.